Witajcie, dawno nic nie nagrywałam. Dzisiaj chciałam Wam ogólnie powiedzieć o ftalanach. Może zacznę od tego, że wczoraj słuchałam jednej z konferencji i usłyszałam taką informację, że dla człowieka wystarczy jeden jednorazowy kontakt z paragonem fiskalnie dziennie i dostarczamy do organizmu tyle ftalanów, że już organizm jest obciążony i jemu zupełnie wystarczy. A wiadomo, że na przykład tutaj w praktyce w gabinecie, no do tych paragonów dotykam, wystawiam więcej. I o co chodzi? O to chodzi, że mamy tego dookoła w naszym środowisku całkiem sporo i nie są to tylko te paragony, gdzie właśnie ftalany są plastyfikatorami, czyli nadają odpowiednią taką giętkość, gibkość materiałowi i znajdziemy je w foliach do pakowania żywności, czyli je spożywamy. W tapetach, artykułach sportowych, w tuszach do drukarek, rolety okienne, kalosze, no ja tutaj czytam. Jest tego całkiem sporo, no i zabawki dla dzieci. Jeśli chodzi o zabawki dla dzieci, mamy jakieś obostrzenia prawne. Co do kosmetyków częściowo też, natomiast ogólnie w praktyce, jeżeli nam dziennie wystarczy taka mała ilość ftalanów, no to jest to dosyć spore obciążenie dla organizmu, bo występują one także w tych innych rzeczach, które wymieniłam. Mamy je często w odświeżaczach powietrza i tak naprawdę w perfumach, w rzeczach, które mocno pachną i są zrobione na jakichś syntetycznych podłożach, no to też znajdziemy ftalany. I tutaj, co ja Wam tu chcę konkretnie powiedzieć? Chcę powiedzieć, że ftalany wywołują zaburzenia gospodarki hormonalnej. I na przykład dzieci, których mamy oddychają, podkreślam, oddychają, to nie jest to, że nakładają na skórę, mają jakiś tam kontakt, tylko że badanie było wykonane wśród mam, które oddychają powietrzem zanieczyszczonym ftalanami, być może z odświeżaczy powietrza, być może z tych zapaszków w samochodzie. U tych mam, które były w ciąży, rodziły dzieci z po prostu mniej inteligentnie niż te mamy, które były w czystym środowisku i nie miały takiej styczności z różnymi artykułami. Ale tu szczególnie chodzi o ten układ oddechowy.
I teraz tak, wiąże się także ftalany z zachorowaniem na cukrzycę. Częściowo da się ich uniknąć. To jest taka informacja dla nas. Natomiast mnie osobiście bardzo zszokowało to, że wystarczy ten jeden kontakt z tym paragonem. Dzisiaj, kiedy wychodziła klientka rano z gabinetu, akurat jej to powiedziałam, to powiedziała, że ona rachunku nie chce.